Witam wszystkich w kolejnym zestawieniu newsów. Chciałbym powiedzieć, że dzieje się dużo, ale nie jest dosyć sucho. Tak więc zostaw łapkę dla zasięgu, byłoby mi mega miło. Dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o D C, jak zwykle o M C U, ale również o na przykład Rodzie Smoka. Ale dzisiejsze zestawienie newsów zaczniemy od box office'owych numerków, no bo te robią wrażenie. Szczególnie film Barbie. Serwis The Numbers pokazał nam bardzo ciekawą grafikę pokazującą zarobki różnych filmów w minionym weekendzie. Miniony weekend, czyli dwudziestego piątego do dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Serwis przewidział, że filmy zarobią sześćdziesiąt dziewięć i pół miliona dolarów, a zarobiły prawie osiemdziesiąt milionów. Jak możecie zobaczyć, jest to sto piętnaście procent przewidzianej kwoty. W zeszłym tygodniu było to dziewięćdziesiąt dwa miliony, prawie dziewięćdziesiąt dwa. Najważniejszą i najciekawszą informacją jest to, że Barbie zarobił mniej ledwo co Gran Turismo. Gran Turismo jest nowym filmem i powinien teoretycznie zarobić więcej, a Barbie jest tuż, tuż za Gran Turismo. No i teraz tak, Barbie jest już najbardziej kasowym filmem Warner Bros. To znaczy może jeszcze nie w momencie nagrywania, ale za chwilę będzie, ponieważ ma jeszcze na swojej drodze tylko jeden film, a jest nim Harry Potter, um, i Insygnia Śmierci, część druga, o ile się nie mylę. I wtedy Barbie będzie najbardziej kasowym filmem, e, w, dla Warner Bros. W historii, e, firmy. Najbardziej martwi mnie Blue Beetle, który zarobił około dziesięć milionów dolarów i jest to spadek w wysokości pięćdziesiąt procent. Czyżby Blue Beetle był kolejną finansową klapą dla Warner Bros. I D C? Zobaczymy, ale wszystko wygląda na to, że jednak będzie tą klapą. Dajcie mi znać, czy dołożyliście cegiełkę do Blue Beetle, ja tak. Em, no i przechodzimy do kolejnego newsa, czyli prawdopodobnie Arnold Schwarzenegger pojawi się w Prey dwa. Przynajmniej takie są plany, czy takie są zachcianki reżysera Prey dwa. Arnold Schwarzenegger pojawił się jako Dutch w filmie Predator. Film uznawany jest za jeden z najlepszych filmów science fiction, jakie kiedykolwiek powstały. No więc, oczywiście rozpoczęło to wielką franczyzę filmów, która trwa aż do dzisiaj. Najnowszym filmem z tej całej franczyzy jest Prey, który dzieje się mniej więcej sto do stu pięćdziesięciu lat przed wydarzeniami z Predatora. Dla serwisu Variety Trachtenberg powiedział, że chciałby, aby Schwarzenegger wystąpił w Prey dwa. Powiedział, że no, były plany, żeby pojawił się w The Predators z dwa tysiące dziesiątego, tak więc czemu nie pojawiłby się w Prey dwa? Tylko jest jeden problem. Wydarzenia z filmu Predator, a wydarzenia z filmu Prey są odległe o sie-, od siebie o około tam powiedzmy z grubsza sto lat. Tak więc jakim cudem mógłby się pojawić? Oczywiście nie pojawiłby się, jak, nie wiem, nie wyszedłby ze statku kosmicznego albo z maszyny czasu, Ewentualnie co by mogło działać na korzyść takiego pojawienia się, to jakiś nie flashback, ale flash forward. Nie wiem, czy w sumie coś takiego istnieje. Po prostu jakaś, jakaś wizja przyszłości Naru. I, i to, mo- to mogłaby być wizja pokazująca nam Schwarzeneggera w, w kolejnym filmie. E, chyba że Prey dwa będzie osadzony w teraźniejszych czasach, to znaczy w czasach, kiedy Predator jeden był osadzony. Ale bardzo bym nie chciał, wolałbym jednak, żeby Schwarzenegger został tam, gdzie jest, a Prey dwa skupił się na walce o przetrwanie w walce z Predatorami, bo pierwsza część Prey była naprawdę świetna. A propos walki, przejdźmy do newsa związanego z Rodem Smoka drugim sezonem. Ród Smoka drugi sezon jest aktualnie nagrywany w Wielkiej Brytanii. No i tam nie ma gildii aktorów amerykańskich, Hollywood, tak więc aktorzy mogą pracować, wszystko dzieje się zgodnie z planem. No i teraz Daily Mail i Unbox P H D opublikowali kilka zdjęć i filmików z planu filmowego Rodu Smoka, który zapowiada się na mega krwawy sezon. Pierwszy sezon miał dziesięć odcinków, drugi będzie nieco krótszy, bo będzie miał osiem odcinków. Pierwszy sezon zakończył się na tym, że będziemy mieli wojnę. Wojnę między czarnymi a zielonymi. Teraz możecie zobaczyć materiały z planu zdjęciowego Rodu Smoka dwa i wygląda na to, że dużą częścią różnego rodzaju bitw będą smoki. Pierwszy sezon pokazał nam smoki w akcji, ale nie na tyle, ile byśmy chcieli. Oczywiście fani Gry o Tron i Rodu Smoka najbardziej czekają na te właśnie walki smoków. Wygląda na to, że drugi sezon pokaże nam więcej smoków niż ustawa przewiduje. Wygląda na to też, że serial będzie mega krwawy. Ja nie mogę się doczekać. Na razie musimy się zadowolić zdjęciami i filmikami z planu, a kiedy będzie pierwszy zwiastun, tego nie wiemy. Ale Ród Smoka dwa jest produkowany dla H B O, tak więc będzie dostępny na Maxie. Zanim przejdziemy do kolejnego newsa, to chciałbym zaprosić Was do strony eneba kropka com, do której link znajdziecie w opisie. Aktualnie trwa tam promocja na karty podarunkowe na każdą potrzebę. Naprawdę niektóre oferty są dosyć zabawne, bo kosztują więcej niż karta przedpłacona, ale niektóre są naprawdę bardzo ciekawe i przynajmniej warte zajrzenia. Tak więc zapraszam, link w opisie. A teraz przechodzimy do D C Universe, ponieważ marketing do Aquamana dwa w końcu ruszył. Wczoraj akurat zas-, zacząłem się zastanawiać, kurczę, Aquaman dwa ma premierę w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli trzy miesiące A my na razie nie mamy ani żadnego zwiastunu, ani żadnych promocyjnych materiałów. No i co? Obudziłem się i mamy pierwszy promocyjny materiał, czyli seria zabawek, a oto one. Action Toy Now na swoim Instagramie podzielił się pierwszymi zdjęciami zabawek z Aquamana dwa. W prawym górnym rogu widzimy zdjęcie promocyjne Jasona Momoy. Zwróćcie uwagę, że jego oczy są blade, białe, nie mają źrenic, czyli dokładnie tak jak w Justice League. No ale ten oficjalny taki zwiastun, ten sizzle reel z e, rzeczami promującymi Aquamana dwa pokazywał nam Artura Curry'ego z normalnymi oczami, tak więc co tu się wydarzy, nie wiem. Chyba że to jakieś takie, wiecie, <laughs> wycieraczki, które ma zamontowane. W każdym razie zabawki pokazują nam Black Mantę. Z drugiej strony pudełka widzimy walczącego Black Mantę i Aquamana. Black Manta ma tutaj jakąś swoją łódź podwodną, której wcześniej nie widzieliśmy. No ale nie jest to tak, że y, jakaś seria zabawek pokazała nam jakiś budynek, jakąś broń czy jakiś pojazd, którego wcześniej nie było. To jest po prostu linia zabawek i oni mogą tutaj sobie e, pojechać trochę z wyobraźnią. Tak więc no, nie zapowiada się, żeby taka łódź podwodna wystąpiła w filmie, ale oczywiście wszystko jest możliwe. No i teraz tak, w związku z tym, że jest to pierwszy materiał promocyjny Aquamana dwa, ja się zacząłem zastanawiać, czy jest w stanie ten film zostać opóźniony. Wiecie, jest teraz e, strajk aktorów, strajk scenarzystów, no i w Hollywood nie dzieje się zbyt ciekawie, no ale film jest już osadzony. Nie ma statusu złotego, tak jak w grach jest to, no ale wszystko może się wydarzyć, aczkolwiek wydaje mi się, że Aquaman dwa powinien zostać nienaruszony i mieć premierę tuż przed świętami Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, tak aby James Gunn mógł w dwa tysiące dwudziestym czwartym rozpocząć swoje nowe D C U wraz z pierwszym projektem, czyli animacją Creature Commando. Dajcie mi znać, czy będziecie szli na to do kina, a my przechodzimy do Disney D dwadzieścia trzy, ponieważ My Time to Shine Hello na swoim Xie napisała, że niestety na D dwadzieścia trzy nie zobaczymy nic, co warto by zaraportować jako newsy. Niestety według niej nie pojawi się tam nic ciekawego. Ja mam na szczęście odmienne zdanie. Wydaje mi się, że podczas D dwadzieścia trzy pokażą naprawdę grube rzeczy, ponieważ jest to stulecie firmy Disney. No i mimo, e, mimo strajku aktorów, mimo strajku scenarzystów, myślę, że Bob Iger i Kevin Feige pokażą nam przynajmniej przyszłość M C U związaną z fazą piątą, fazą szóstą. Być może zapowiedzą kilka nowych projektów, o których wcześniej nie słyszeliśmy. Tak więc mam nadzieję, że My Time to Shine się myli i że będzie grubo. No ale być może ona ma jakieś informacje, których ja nie mam. No i, no i będzie, będzie sucho.
Aczkolwiek zapraszam Was już w weekend ósmego do dziesiątego września na kanał Kocham Kino, czyli ten, który właśnie oglądasz. Będzie rozległa transmisja na żywo przez cały weekend, gdzie będziemy sobie komentowali na żywo to wydarzenie. Kolejna sprawa, o której chciałbym powiedzieć, to ostatni w tym roku serial na Disney plus, czyli Echo, ma nadal swoją datę premiery. O, może tak, może trochę zdradzę sedno tego newsa. W każdym razie, o co chodzi? Do końca roku zostały nam trzy projekty. Echo, e, Loki sezon drugi i I Am Groot sezon drugi. No i wygląda na to, że Echo będzie miało swoją premierę tak jak zaplanowano, czyli dwudziestego dziewiątego listopada, pomimo plotek, że serial zostanie opóźniony do dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego czwartego. T V Line podzielił się takim, em, raportem, czy takim wywiadem, e, mówiącym o tym, że Echo mimo swojego dziwnego stylu, czyli wszystkie odcinki będą wypuszczone jednego dnia, czyli dwudziestego dziewiątego listopada, nadal ma swoją datę premiery i nic nie powinno się z tym stać. No i tak, na Echo ja nie czekam, jest to jeden z najmniej interesujących dla mnie projektów, ale, ale Echo może być początkiem czegoś bardzo ekscytującego, co będzie miało swoją konkluzję w Spider-Manie. Otóż Echo, Daredevil Born Again, Spider-Man No Way Home, Spider-Man cztery, wszystkie te projekty łączą się w taką przyziemną historię w Nowym Jorku. Wydaje mi się, że wszystkie te projekty będą pokazywały nam głównego wroga Spidermana, czyli właśnie Kingpina. Tak więc jest to mało interesujący projekt, ale ze względu na potencjalne połączenie z Kingpinem i Spider-Manem, no będę go oglądał na sto procent. A ty? Daj mi znać w komentarzu poniżej. No i teraz przechodzimy właśnie do newsa związanego ze Spider-Manem, ponieważ mam dla was bardzo dobrą wiadomość. Mówię tutaj oczywiście o animacji Freshman Year od studia Sony, która została zapowiedziana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i od tamtej pory Sony nabrało wody w usta, ale mamy oficjalną informację od osoby zaangażowanej w ten projekt. Jeff Tremaine, czyli główny scenarzysta i producent Spidermana Freshman Year, na swoim Xie napisał, że studio ciężko pracowało, pracuje i będzie pracowało nad Spider-Man Freshman Year, tak aby był to unikalny projekt, który zadowoli wszystkich. No i to jest bardzo dobra wiadomość mówiąca o tym, że Spider-Man Freshman Year nadal powstaje. Ma to być serial zalepiający jakby dziury w historii Petera Parkera, gdzieś tam w latach właśnie szkolnych, młodych latach. No i dobrze wiedzieć, że powstaje, ponieważ Bob Iger ostatnio powiedział, że na Disney Plus nie dzieje się dobrze i zacznie kasować różnego rodzaju projekty, nie tylko związane z M C U. No i kilka już takich projektów zostało sprzedanych do innych studio.
czy zostało zoutsourcowane, takie mądre słowo. E, kilka projektów zostało usuniętych, skasowanych, tak więc Freshman Year był na tej liście, ale wygląda na to, że już nie jest. Tak więc kiedy może być premiera? Wydaje mi się, że dwa tysiące dwudziesty czwarty lub początek dwa tysiące dwudziestego piątego. Tutaj chciałbym przypomnieć, że mimo strajku scenarzystów i aktorów, to gildia animatorów teoretycznie nie musi, nie strajkuje. To znaczy strajkują, łączą się w bólu z e, scenarzystami i aktorami i ja również, bo powinni zarabiać dziesięć razy tyle, ile zarabiają, ale mogą pracować, jeżeli chcą. No i wygląda na to, że ludzie z Sony pracują nad Spider-Manem. Dla mnie to jest świetna wiadomość. No i tym pięknym, pozytywnym akcentem zapraszam Was jeszcze raz do, e, na kanał, czyli ósmego dziesiątego września Disney D dwadzieścia trzy. Trzymajcie się. Na razie.